Squid Game, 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 game. Lalka patrzy się, idź na zielone, stój na czerwone. Dziewczyny, dziewczyny, zobaczcie, jaki jestem szybki! Lewo, prawo, lewo, prawo i jestem przy was!
Wiesz co, my umiemy szybciej biegać.
Co wy?
No, my jesteśmy szybsze.
Nie, wcale to nieprawda, nie jesteście szybsze.
Prawda, prawda.
Jesteśmy lepsze, nie masz szans.
Co? Nie, no to, to zróbmy zakład. Ej, kto będzie szybszy? Zróbmy wyścig na apeczkę w górę. Kto będzie szybszy od nas? I ścigamy się tam do areny. Jak ja przegram, to wtedy możemy zrobić jakiś zakład. Coś proponujesz?
No dobra, jak ty przegrasz, to się z nami zmierzysz i my cię rozwalimy, bo jesteśmy najlepsze w tą gierkę.
Co? Trzy dziewczyny kontra chłopak? No dobra, no to zobaczymy.
No.
No to mamy jedną, drugą i trzecią.
No zobaczymy, to dawaj, będziemy się ścigać, udowodnię ci.
Okej, no to stoimy w takim razie. Ustawiamy się. Równo, wszyscy równiutko.
Chodźcie dziewczyny tutaj, pamiętajcie, wiecie, nie szybko.
Dobra, trzy, dwa, jeden i start! Szybko, nie, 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 nie! Widzowie, klikajcie łapeczki, nie, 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 przegrałem!
Będę pierwsza, mówiłam! Jestem, jestem jeszcze dalej nawet.
O nie, tu była meta, niestety, nie dam
<laughs>
Udało się nam!
rady. Aj, najgorzej. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, czy wy kliknęliście łapeczkę? Bo to był też wyścig na łapeczkę. Dobra, no to chodźcie, zmierzymy się, a ja pokażę im coś. Ja jeszcze się zemszczę. Chodźcie tutaj w takim razie na trzech.
Co ty tam mówisz? Ty mówisz, że się na nas zemścisz? No chyba nie.
Chodź tu, chodź tu. E, dobra, no to w takim razie trzy dziewczyny kontra ja. Czy ja to wygram? No bo ich jest trójka. No to zobaczymy w takim razie. O, patrzcie, tutaj na tabeli tylko ja sam, a one we trójkę. No to lecimy, gotowe, zaczyna się
Trzy na
Ale łatwo będzie.
trzy, dwa
jednego, no już po tobie.
Wygramy.
i okej, dobra, to wybieramy w takim razie, wiesz co? Ja wybieram mój, e, mapę budowa. Co wy na to? Na dole? Budowa.
Może być, bez różnicy i tak przegrasz.
Okej, zobaczmy, w takim razie mapa budowa. Ej, tutaj na tej mapie, ej, oni mnie teraz nie słyszą, na tej mapie będę latał. Zobaczycie, użyję takie coś jak R P G. Zobaczcie, mam R P G i za pomocą R P G mogę odbić się i lecieć. Mogę latać, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, biorę teraz R P G, wybieram R P G. Następna moja broń to będzie rewolwer, żebym mógł też z daleka strzelać. Szybko i muszę się pospieszyć, bo zaraz gra się rozpocznie. Okej, w takim razie to wybiorę, dobra, szybko już mamy. Gra się zaczęła, szybko, teraz muszę tam polecieć. Uwaga, biorę teraz rakietę, szybko się uderzam, pum, i lecę tutaj, lecę, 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 lecę.
Dawajcie, dziewczyny, szukamy go.
Okej, jestem, jestem u góry, zobaczcie, jak poleciałem normalnie, odbiłem się R P G-iem. I teraz wchodzę na górę, będę mógł ich strzelać z rakietami normalnie z nieba. One sobie tam będą chodzić, zobaczcie. O, widzę, tam Patty jest, patrzcie, Patty tam chodzi.
Dobra, do boju dziewczyny, rozdzielmy się, wiecie, macie go pokonać.
Gdzie on jest?
Patrzcie, patrzcie, uwaga, teraz jak będzie jedna z nich stała w miejscu, to wyślę rakietę i walnie. Czekaj, czekaj, uwaga. O, stoją tam, dobra, i rakieta leci, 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 poleciała, poleciała, leci, rakieta, leci, leci, dużo na nie.
Ej, gdzie on jest?
Ło, dostała!
Ła!
Ej, coś słyszałam!
Ej, dostałam wczoraj! Co jest?
Co to był za hałas?
<laughs> Dostała, dostała, leci druga rakieta.
Ej, dostałaś?
Czekaj, czekaj. Teraz, teraz tu leci kolejna, leci kolejna.
No ale nie wiem skąd!
Dobra, dobra, leci, dostały! We dwie dostały.
Ej, dostałam, to jest jakaś rakieta!
Co się tam
Kto
Strzelam ich z rakiet.
dzieje, dziewczyny?
to puszcza rakiety?
Ej, jeszcze jedna tu przeleciała!
Nie widzą mnie w ogóle. <laughs> Nie widzą mnie w ogóle.
Ej, chodźmy stąd, bo tu jest niebezpiecznie!
<laughs>
Nie, nie idź tam,
Nie idź
Dostanie, dostała znowu.
nie idź tam!
tam, bo tam puszczają rakiety! Co jest teraz z tej strony? Nie no, co się dzieje?
One nie wiedzą, skąd puszczam rakiety, ale za bardzo szybko biegają poważnie. To czekaj, nie widzę ich, gdzie one... A tutaj są.
Ej, ale gdzie on jest w ogóle?
Brawo, dostaję, dostaję.
Ej, rozglądajcie się, rozglądajcie się!
Gdzie on się ukrył?
Dostaję, dostaję, dostaję.
Może w tym kontenerze jest?
Wow, leży, jedna leży, jedna leży.
Ej, padłam, o co chodzi?
Dostałam!
Patrz, nie wiedzą.
O nie!
<laughs> Wygrałem w dwie sekundy przed.
Dostałam!
Ej, dwie sekundy do końca rundy i wygrałem. <clears throat> Dobra, dziewczyny, gdzie jesteście?
Ej, w ogóle go nie było nigdzie.
Dziewczyny, gdzie jesteście?
Ja nawet nie mam pojęcia, gdzie on jest!
No my jesteśmy na mapie, a ty gdzie? Bo cię nie widać.
Właśnie, może ty się gdzieś ukryłeś.
Co, nie widzicie mnie? Jak nie widzicie mnie? Jak to możliwe?
On coś oszukuje, mi
Ej, gdzie on się
O nie,
się
schował?
padłem!
wydaje.
Wyelimino... E, <clears throat> dziewczyny, pośliznąłem się, tu jest ślizgo, uważajcie, tu jest woda gdzieś rozlana. Pff.
No dobra, a gdzie jest
Haha, i dobrze ci tak.
Ale nubek!
ślisko?
Ej, co, wy wyzywacie mnie od nubków?
Bo gdzieś się ukrywasz i masz za
Serio?
Ale nubek!
swoje.
Naprawdę wyzywacie mnie od nubków? Tak być nie może, nie, tak być nie może. Dobra, poleciałem znowu rakietą do góry. Ej, ja się mutuję mikrofon, żeby dziewczyny mnie nie słyszały. I zobaczymy teraz sobie. <laughs>
Ej, gdzie on jest?
Gdzie on się chowa, dziewczyny?
Szukajcie go szybciej!
Uwaga, uwaga, wezmę teraz granata.
Hmm.
Czekaj, granata wezmę. I uwaga, leci granat! Pół, leci granat! Aj, u góry, o nie, nie, muszę się schować. Uuu, o, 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 o.
Ej, nie widać go
Widzicie
O nie,
nigdzie,
go?
nie, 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 nie.
rozejrzyjcie się.
Uuu, prawie bym spadł. Ej, przez przypadek.
Może gdzieś tam, może po tamtej stronie się schował.
Prawie bym spadł, lol. Dobra, muszę uważać.
Gdzie on jest?
Okej, one mnie nie widzą.
Bądźcie czujne, może on z nami gra w jakieś gierki.
Patrz, patrz, patrz. <laughs> Leci rakieta, leci rakieta, chowam się. No, prawie dostała, prawie dostała.
Ej, coś tutaj strzela!
Rakietą.
Ej, to spada coś z nieba, jakieś rakiety!
Czekaj, leci. Ła, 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 nie, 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 nie. Oj, czekaj, aż mi lampka spadła. Ej, spadłem i moja lampka spadła. Ej, na dół normalnie mi zleciała lampka z mikrofonu. A się zrobiła na czerwono. Dobra, postawię sobie lampkę. Przy okazji wbijajcie na fajne lampki, są na moim sklepie smileslow kropka p l. Dobra, a teraz e, wezmę tutaj, się schowam. Okej, mam dwadzieścia sekund na rozwalicie. Czekaj, gdzie one są? O, tam, tam, tam leci, leci rakieta, ona się rozgona. Patrz, dostanie z rakiety. Podwójnej dostanie, patrzcie. Zleciała!
Livia, spadłaś!
<laughs> Spada na dół. Patrzcie, tu leci kolejna.
Ej, wyleciałam, co tu się dzieje?
Rakiety lecą, widziałam to!
No, uwaga, uwaga, pół teraz zostanie, zaraz zostanie.
To jest bardzo niebezpiecznie!
Ej, ktoś coś strzela!
Dostała, dostała, dostała.
Wyleciałam!
Uważajcie! O nie, ja też dostałam!
Znowu dostała, patrz.
Co się dzieje w ogóle? Skąd to leci? Z góry gdzieś!
A masz! Pół!
A! Dostałam znowu!
Jest! <laughs> Wygrałem, let's go!
O nie, spadłam!
Let's go! Ale rozwaliłem! Ej, to jest genialne. Jak na rakiecie. Ej, czekaj, czekaj, dwa jeden. Ej, jak wy wygraliście jedną rundę? <clears throat> Ej, dziewczyny, jak one wygrały? Co? Ej, jedną rundę normalnie.
Jak się poślizgnąłeś?
Ha, ha, ha! I nauczkę dostałeś!
To dałeś nam łatwego wina.
A, właśnie tam. Okej, dziewczyny, dobra, dobra, no to chodźcie.
Nie wiem, jak można się poślizgnąć, to trzeba być jakimś nubem.
Okej, dobra, gdzie jesteście, dziewczyny?
Dobra, gdzie on jest?
Ej,
Dobra.
Dziewczyny.
dziewczyny, trzymajcie się razem lepiej, bo to jest coś niebezpieczne.
Dobra, dobra, może lepiej razem, bo jesteśmy trzy.
On się gdzieś ukrywa.
Tak, my to trzy siły.
Dobra, dobra. Zobaczymy, kto wygra.
Dobra, Patty, ty patrz może tam, ja tam, a Werysia tam.
Ups, dobra.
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 Ja tu patrzę.
O nie, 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 nie! Pff, spadłem, no nie serio, drugi raz spadłem sam.
A, znowu sam się wyeliminował.
Ej, wygraliśmy znowu, co
Ej, śmiejecie się ze mnie?
Ale numer.
Serio? Śmiejecie się? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, no.
Tak, słaby jesteś.
Ej, nawet jeszcze nie strzeliłyśmy w niego, a wygrałyśmy.
My nawet strzelać nie musimy, a ty padasz.
Lecę! Dobra, dobra, okej, zaraz zobaczymy.
Mamy remis, zobaczymy sobie, gagatku.
Okej, spinam się do góry, ale będę oszukiwał teraz. Aha. Dobra, ej, teraz zaraz te dziewczyny tam rozwalę, zaraz poleci, a wy widzowie możecie szybko wejść na moją piosenkę. Wpadajcie, dlatego że będzie piosenka na moim głównym kanale SmileSlow. Tutaj macie, pokazuję wam dwudziestego ósmego marca w piątek, godzina piętnasta zero zero, to będzie trailer, zapowiedź, e, zwiastun, także piszcie i napiszcie, kto będzie. E, punktualnie co do minuty. Dobra, ja walę rakietę, także pamiętajcie o mojej nowej piosence SmileSlow Squid Game, ale dostała i wyleciała na dół, patrz!
O nie, ej, co to było?
<laughs> Dobra, teraz tutaj kolejne, kolejne leci.
Linia, gdzie jesteś?
Ej, Liwię straciłyśmy.
Czekaj, czekaj, uwaga. Dobra, i teraz leci, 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 leci. Dostałem, dostałem.
Ja tutaj nikogo nie w ogóle nie widzę.
Uuu, ale dostały, patrz, leciały na dół. <laughs> Wygrałem od razu, ale łatwo. Ej, dziewczyny, co wy?
Ej, co jest, go nigdzie nie ma.
Co tu się stało?
No.
Jak ty to robisz, no? Gdzie ty jesteś?
Nie widzicie mnie, gdzie ja jestem? Przecież ja cały czas gram.
No nie mogę cię znaleźć, co ty jakoś oszukujesz, czy co?
No ja cały... No ja nie, ja wcale, wcale nie latam na rakiecie. <clears throat> No, także tutaj...
No coś oszukujesz, no gdzie ty możesz być? Ja nie wiem.
Ej, a wiecie co są za rakiety? Bo tu z nieba puszcza, tutaj są takie mechanizmy właśnie.
No cały czas takie rakiety spadają w ogóle.
No rakiety spadają, nie wiem właśnie skąd.
A ty też je widzisz, te rakiety?
No nie wiem, skąd te rakiety lecą, patrz.
Dostałam!
Dostała, dostała. Wow, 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 wow.
Dziewczyny!
Jakaś rakieta strzeliła w Patty obok mnie!
Ej, uważaj, Patty!
O, czekaj, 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 ej, to tam wskoczę. O, a, nie, też lecę na dół, <laughs> nie, najgorzej. Ej, mogę tam wskoczyć? Ej, a na to jakbym wskoczył? Albo czekaj na to, uwaga. Czekaj, jeszcze raz muszę. Dobra, lecę, lecę, lecę. Wow, jestem wyżej. Ej, patrzcie, jak wysoko jestem.
Ej, słyszycie jakieś jego kroki? Ja nic nie słyszę.
Ups, o, patrz na to.
Ja też nie słyszę żadnych kroków.
Juuu, ej, patrzcie, jak wysoko. Ej, zmieniłem miejscówkę. Teraz dziewczyny mnie nie słyszą, nie widzą, ale patrzcie, jestem pod nimi dosłownie. Pod nimi jestem. Dobra, uwaga, teraz walę ją, patrzcie, patrzcie, dostanie. Z rakiety dostaję zaraz. Uwaga, uwaga, ładuję teraz rakietę. I teraz trzy, dwa, jeden. Puf, leci rakieta! Pół, ale dostała.
Wow! Ej, Werisia, nie!
Teraz dru- Ała. Dobra, teraz druga, druga. Pół, leci druga rakieta, druga leci w nią. Ale dostała znowu. <laughs> Dostaję.
Ej, skąd to było? To mi nawet nie pokazuje.
Ale dostaję z rakiety.
Nie, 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 nie!
<laughs> Ale rozwaliłem łatwo. Dziewczyny, co wy robicie, nie? I co, i co? Nie daję radzie rady. Zaraz wygram
Gdzie ty
Dziewczyny, to jest nasza
to.
jesteś?
ostatnia szansa!
Zaraz to wygram, zaraz to wygram.
Nie pozwólcie mu wygrać!
Dobra, teraz patrzcie cały czas do góry. Musimy znaleźć jakieś zakamarki, on gdzieś jest pewnie ukryty.
Lecę! Dobra, dobra, teraz do góry. Ej, widzieliście tam?
Chodź tu! Jak mi się uda.
Pamiętajcie, widzowie, że rakietami możecie latać, nie? Jak wy, jak weźmiecie rakietę, walniecie pod siebie, to normalnie latacie. No i teraz tutaj, czekaj, teraz tutaj muszę przejść, teraz tu. Hopu! Sui!
Ej, sprawdźcie wszystkie zakamarki, gdzieś on się musi ukrywać.
Sui, sui.
Tutaj go nie ma.
Dobra, dziewczyny, no dawajcie, rozwalcie mnie.
Czekaj, wejdę tutaj na ten, na murek. Ej, patrzę do
Rozwalcie mnie.
Gdzie ty jesteś, SmileSlow?
góry.
O nie, spadłem.
Wejdź do nas, to cię rozwalimy!
Widzę go, tam jest!
O nie, o nie, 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 widzą mnie, spadłem.
Na niego!
O nie, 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 tu mnie nie ma.
Strzelajcie w niego, tam jest, tam jest!
O, o, idą, idą, idą po mnie poważnie, o nie. O nie, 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 idą po mnie.
Szybko po niego, tam jest!
Brać go!
O, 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 ma problem, ma problem.
Widzę cię, SmileSlow, zaraz dostaniesz! Szybko tam na górę, dziewczyny, dawajcie.
O nie, idą, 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 dostałem zaraz. Uwaga, uwaga. Pau! <laughs> Ale dostały! <laughs> Łatwo i co? Wygrałem z wami, wygrałem.
To byłeś ty z tymi rakietami.
Eee, to byłem ja z rakietami strzelałem.
No, ale skąd ty strzelałeś nimi?
Oszukałeś nas!
Smile Slow
Bo tylko rakiety ty miałeś!
Tak się nie robi!
Team! SmileSlow Team, let's go! Wygrałem z wami! A wy widzowie wpadajcie po moje lampki, pamiętajcie o nowych lampkach SmileSlow Team, które możecie mieć. Ta lampka się pali na zielono, a ta pali się na kilka kolorów. Pamiętajcie, wpadajcie Shiba, SmileSlow Team, no moje lampki, lap, lampki, a wy lalki <laughs> są na moim sklepie smileslow kropka p l, wpadajcie, link w opisie, dołączcie do mojego teamu, jak chcecie mieć fajne rzeczy, to zapraszam. Dobra, a teraz, e, no to co dziewczyny, może chcecie rewanż, co? <laughs> Dobra, bez ra- Co?
Ale bez rakiet.
Ej, rakiety mają być zakazane?
Rzucamy ci wyzwanie, czy dasz sobie radę bez rakiet?
O nie, dobra.
Na pewno nie da rady.
Okej, no to dawajcie. Okej, bez rakiet, czyli, czyli jakby usuwamy broń, tak? Z tej gry.
No tak, nie używasz rakiet, bo my nie mamy rakiet.
Okej, dobra, to czyli usuwamy y, rakiet, dobra. I wtedy ta sama mapa, tak? Okej.
No dobra, może być ta sama mapa.
Dobra, to teraz mam problem, widzowie, dlatego że usuwamy rakiety, czyli nie mogę używać rakiet. Dobra, no to ja w takim razie coś innego.
To będzie sprawiedliwe, tak?
Okej, dobra, dobra, czyli, czyli bez rakiet.
Bo się wycwaniłeś.
Okej, czyli to jest zbanowane, ja R P G nie używam. Muszę, no to użyję se snajperkę. <laughs> Dobra, użyję se snajperkę, czekajcie, aż mi lampka normalnie spadła. Czekaj, i druga rzecz to będzie może taka, o, to użyję, to użyję i granata, dobra, użyłem, patrzcie, dobra, teraz zasuwamy.
Dziewczyny, dawajcie, dawajcie na niego, na niego!
Dobra, zaczynamy!
Dobra, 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 uwaga, teraz tutaj i teraz patrz, teraz tu schodzę sobie.
Skupcie się, skupcie!
O, jestem, patrzcie, i teraz tu polecę, czekaj, trzy, dwa, jeden i hups!
Dobra, gdzie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Widzicie go?
Uuu, dobra, znowu tutaj jestem, nie użyłem rakiety, ale użyłem granatu.
Nie widzę go. Czekajcie, rozdzielmy się.
Znowu się chowasz?
Normalnie, normalnie granatu użyłem, patrzcie, i tak ich widzę.
Wychodź do nas!
Gdzie ty jesteś?
O, dostała, leży.
Ej, skąd? Jakim cudem?
Livia, dostałaś?
Ej!
Czekaj, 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 uwaga, leci, pół, leci to.
Ja nie wiem jak!
To, i prawie trafiłem.
Ej, to tutaj przeleciało!
Ej, gdzie? Coś... Ej, tutaj coś leci!
Dostaję, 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 dostaję. <laughs> Ją to bije.
Co to w ogóle jest?
Ej, ej!
Co to za pył jakiś dziwny?
Co jest?
<laughs> Już dwie
Co się
A ty nie podchodź do
padły.
stało?
tego!
I co? <clears throat> Jak wy przegrywacie, Patty?
Ale pokaż się, bo to jest niesprawiedliwe, nie pokazujesz się nam.
Co? Jak się nie pokazuje? Przecież jestem, gram z wami, cały czas jestem, cały czas gram.
A gdzie ty jesteś? Pokaż mi się, chodź tutaj się zmierzyć ze mną jeden na jeden.
No Patty, gdzie, a gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę?
Chodź się zmierzyć.
Hmm.
On jest jakiś niewidzialny.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ej, nie widzę Patty.
Ty się poddajesz?
Ej, ty też się ukryłaś, cię nie widzę w ogóle. O, dobra, tam jest.
Ja się nie ukrywam, jestem obok mojej kol...
<laughs> <laughs> Yes, let's go!
Co?
Woohoo!
Jak ty to zrobiłeś?
Ale wam to zrobię.
Specjalnie mnie zagadałeś.
Co? Ja, ja nic nie gadałem w ogóle.
Zagadałeś mnie i, i odwróciłeś moją uwagę.
No, ale wiecie, ja już nie używam rakiet, wiecie? Ja nic nie używam.
No to nie były rakiety, ale co to było?
No i co, ale to czego ty używasz?
No, czego ja używam? No, a to nieważne, czego ja używam.
No. To powiedz, gdzie jesteś schowany, chcę to zobaczyć.
Gdzie ja jestem schowany?
No właśnie.
Ja nie mogę po...
Tak, zmierz się z nami oko w oko.
Ja się nigdzie nie chowam. Nigdzie się nie chowam tutaj.
Ej, co jest? Dostałam! Pół H P mi zabrało!
Nigdzie się nie chowam, ale nie mogę się celować, czekaj.
Może w tym kontenerze on jest, spójrzcie tam, może on się
Ej,
Dostała, dostała.
tam obraca.
gdzieś tu, tu mnie uderza! Ej, no nie, no skąd to było?
<laughs> Ale dostała jedna, dobra.
Mm, wkurza on mnie! Rozwala naszą ekipę!
Kurde, nie ma mnie nagle!
O nie, mnie też nie ma!
Yes, let's go! Woohoo! Tu byłem, tu byłem, cały czas tu byłem.
Skąd on do nas strzela? Co to jest?
No byłem cały czas na krawędzi, tutaj byłem.
No i nie widziałyśmy cię! Ej, musimy się lepiej rozglądać.
Bo jesteście, jesteście ślepe, musicie założyć okulary.
My jesteśmy
<laughs>
Dobra, ja teraz będę też na krawędzi.
ślepe, ale zaraz oberwiesz.
O, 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 dobra, muszę uważać w takim razie. Czekaj, teraz tu zostanę.
Gdzie? Weźcie, weźcie go szybko, atakujcie!
O, o, słyszę, słyszę ich. Dobra, no, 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 idźcie.
Tutaj do góry idę, idę do góry.
Dobra, idźcie do góry, idźcie do góry.
Hmm.
<laughs> Dobra.
Ej, gdzie on jest? Wychodź, Smile!
<laughs>
Nie mam pojęcia, dziewczyny, ja tu nic nie widzę. On jest po prostu niewidzialny.
Ale dostaję, ale dostaję. Dobra, leży.
Gdzie on jest?
Dobra, tu jestem, tu jestem.
O, tu widzę go!
Aaaa!
O nie!
Dostała. Dobra, dostała.
Trafił mnie!
Szybko!
O, tu walnę, tu walnę, tu walnę, tu walnę. No chodź tu, podejdź tu, podejdź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No masz, a masz!
Pum! O, ale dostała!
Ej, ała!
<laughs>
Dawaj, Livia!
No chodź tu.
Chodź tu!
O, lol, bez no-scope, no-scope,
No nie no!
Mm, wkurzam się!
dostałaś no-scope'a na głowę. Ej, widzieliście to? Normalnie dostała w głowę no-scope'em, czyli jej bez wymierzania dostałaś. Let's go, Sigma Boy. Dobra.
Mm.
Dobra, no, no dawajcie.
Jeszcze ci pokażę.
O nie, o nie, teraz dźwig ich je, po, po ich stronie dźwig jest, o, o, nie mogę wskoczyć, nie mam, e, zlosowało mnie na inną stronę mapy, teraz nie mogę wskoczyć na dźwiga, dlatego że po ich stronie jest. O nie, mam problem, najgorzej. A, czekaj, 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 tutaj, o, o, idzie.
Dobra, gdzie on jest?
Szukajcie go, widzę go! O, masz!
O, o, idą, idą, o nie, idą we trójkę, o nie, nie, idą
Dawaj go, Patty!
To jest, to jest!
po mnie, idą, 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 szybko, szybko.
Gonimy go, gonimy go, raszujemy!
U, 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 szybko, szybko, szybko ucieka, patrzcie, <laughs> nie widzą cię. No dziewczyny, tu jestem.
Gdzie on ucieka?
Nie mogę tu wskoczyć.
Tam, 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 widzę go!
<laughs> Widzicie? Nie widzicie mnie w ogóle?
Jak on skacze w ogóle?
<laughs>
Ej, gdzie on
To jest!
Gdzie on
jest?
Przed chwilą go tutaj widziałam.
jest?
O, jest! Widzę go!
O nie, ała! O nie!
O, masz! O, masz!
Zaraz zostajesz no scope! Jest no scope! No scope!
O, wyjtował mnie, prawie go miałam!
Chodź tu, a masz!
Dobra, dobra, dobra. O, dostała!
Ej, gdzie wy jesteście?
A! <laughs> No dawaj.
Gdzie on jest? Ej, co? Ty sobie wyskakujesz i wskakujesz?
Tu jest.
No nie no!
No widzisz to? Ej, ale ja bez celownika cię atakuję, bez celownika. Kto tak umie grać, napiszcie w komentarzu, widzowie. Czy tak umiecie grać? No, tu jestem, tu jestem.
Dawaj, Werysia, nie daj się!
<laughs> Sama jesteś, no dawaj, nawalaj mnie szczerze. Dobra, o nie, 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 spadłem! dziesięć H P!
Jest!
Jest, brawo!
Wygrałyśmy!
dziesięć H P mi zostało!
Dziewczyny górą!
Spadłem przez przypadek, ale mieliście farta w ogóle. Farta mieliście.
Jeszcze mamy szansę, dziewczyny, jeszcze mamy szansę.
Nie mamy farta, tylko jesteśmy najlepsze.
Farta mieliście, takiego farta, że tragedia, nie?
Uhu!
Po prostu.
Dobra, brać go!
Tam widzę!
<laughs>
Ej, co jest? On jakoś dziwnie przeskakuje, widziałam to!
Co widziałaś?
Gdzie on jest?
Jakoś dziwnie przeskakujesz. O, jest tu! Patrzcie!
<laughs>
Mam go! O, nie, nie, zostaw, zostaw!
Chodź tu, masz! Dostała, jest!
O nie!
No scope! Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, teraz tutaj. Rozwalę was, rozwalę! O, to masz! O, jest, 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 jest!
To my cię rozwalimy!
Ała, ała, dostaję! O, jest! Głowa w głowę dostała! Dobra, let's go, let's go. No, dawajcie.
A, mam go, mam go! Tu jest!
<laughs> Ale dostaliście i co dziewczyny, i co dziewczyny.
Nawet nie zdążyłam!
O, jest! O, jest to, jest to, jest to. Teraz skoczę do góry, skoczę do góry, szybko, szybko, szybko. No i kto wygra, dajecie mi tysiąc robuxów!
Chodźcie, dziewczyny.
Ty nam dajesz tysiąc robuxów! Nie ma szans, że to przegramy!
A, szybko do góry, szybko do góry. Do góry, do góry, do góry, zaraz się schowaj, zaraz się schowaj. Okej, jestem.
O, tu jest!
Co?
Widzę go, on jest na dźwigu! Cały czas tu
O nie!
To na dźwig!
był!
A, strzelają do mnie!
O, masz!
Poważnie!
Masz!
A, o, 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 nie, nie, nie!
Niego!
Strzelają.
Dawajcie na niego!
Szybko, on tam się ukrywał!
Strzelają, strzelają. O nie, zobaczyły mnie, zobaczyły mnie, strzelają teraz we mnie.
Dostał trochę!
O, o, mam problem.
Muszę przeładować, szybko, dawajcie!
O nie, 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 nie.
Dawajcie, on tam stoi, szybko pozbądźmy się go!
Ta dostała, dostała jedna. Dobra, teraz tutaj druga.
O nie, Werisia! Dobra, Patrycja, zostałyśmy same!
Nie, uważajcie!
O, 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 już wiedzą, gdzie jestem, wiedzą, strzelają, ała!
Jest po lewej, po lewej!
Dostałem, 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 dostałem. Mam problem, mam problem, zobaczyły mnie, czekaj, muszę walnąć tam. A masz! Ale strzelałem, ale nawalałem, ale strzelałem, strzelałem, strzelałem.
Nie możemy dać mu wygrać! Już wiemy, gdzie
Przeładowuję!
Ta, dostaję, dostaję,
on jest!
O nie, uwaga!
dostała.
Coś rzuca, coś rzuca!
Okej, dosta... Pali się, pali się!
Biegnę na drugą stronę!
Uciekać!
Dobra, ucieka, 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 zasłoniłem się tym po prostu. O, dwie sekundy, o nie, kto to wygra? O nie, przegrałem! O nie, najgorzej, teraz już wiedzą, gdzie jestem. O, o, teraz mogę przegrać.
Tak jest!
O nie, teraz mogą mnie atakować więcej poważnie.
Dawajcie, dziewczyny!
Okej, dobra, teraz muszę szybko, szybko do góry, muszę jakoś stąd uciec.
Szybko, od razu, od razu tam, na ten marsz, na ten su...
Dobra, wygramy tę rundę.
Dawajcie, na ten dźwig!
Szybko, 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 szybko.
Tu!
O, o, nie widzą mnie!
Jest! Jest!
Nie, strzelają we mnie! O, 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 ale dostaję, dostaję, dostaję mega mocno.
Szybko! Przeładowuję!
Muszę przeładować też!
O nie, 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 widzą mnie, strzelają do mnie.
O!
O nie, we trójkę.
Znowu!
Ale nawala, ale strzela, patrzcie. Dlaczego?
Przeładowuję!
Dawajcie! Nie zatrzymuj!
Dostała, dostała, dobra, dostała, dostała.
Nie no, dostałam!
Dostała kolejna. Jeszcze tylko jedna, jeszcze tylko jedna, jeszcze tylko jedna. A nie, dostaję, ła, o nie, dostaję, czekaj, czekaj. Nie, nie mogę celnąć. O, nie mam problemu, nie mam problem.
Dawaj, dawaj!
Czekaj, czekaj. Nie, nie mogę celnąć, co jest? Ona mnie teraz atakuje. Ła, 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 siedemnaście życia!
Dawaj go, dasz radę!
Już mu się kończy życie chyba!
Dawaj!
Szybko, jestem u góry, nie!
Dawaj!
Dawaj go, dawaj go, będziesz go dobrze!
Szybko, szybko, szybko. A, padłem!
Jest!
Nie! O nie, zobaczyli teraz, gdzie kampię. O, o, mam problem, wszystko się wydało. Dziewczyny, skąd to wiecie? No nie najgorzej. Teraz...
Ha, teraz już wiemy!
Widzisz, się zacząłeś słabo ukrywać!
Wcześniej gdybyśmy wiedziały, też byśmy wygrały.
Ja szybko, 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 szybko uciekam. O nie, nie! O nie, mój granat, zmarnowałem granata. Czekaj, tam doskoczę, uwaga, doskoczę, doskoczę. Trzy, dwa, jeden. Nie, nie, nie doskoczę, o nie, to są...
Ej, tu jest!
Dobra, szybko uciekam, uciekam, uciekam na dół, dobra, teraz tutaj. Szybko teraz z tej strony.
Dawajcie! Gdzie on jest?
Dobra, teraz tu, teraz tu, dobra.
Nie widzę
Szukajcie go!
Słyszę jego kroków!
go.
Uff. Szybko, szybko uciekam, teraz muszę namierzyć. Uh, nie, nie mogę celnąć. O nie.
Tam, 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 skądś tam.
O, dostała, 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 o nie, nie, nie.
Strzela, strzela,
O, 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 o nie, tu jest beczka, o nie, o, o, to bym prawie dostał, szybko, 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 szybko.
<laughs> Szybko atakować go!
Dobra, tutaj stoję, a, o nie, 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 spadłem! O, o, mam jeden punkt, nie mogę tego wygrać, nie mogę tego przegrać, nie mogę, nie mogę, teraz szybko muszę, o, ma jest, jest do góry.
Dobra, dziewczyny, teraz decydująca runda.
Okej, szybko, szybko, do góry, do góry, do góry, do góry.
Wygramy to.
Teraz ja to wygram, ja to wygram, ja to wygram. Uuu, sui! Okej, szybko, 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 nie strzelają do mnie, poważnie.
Przy tej beczce, gdzie on się chowa.
O nie, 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 strzelają do mnie, strzelają do mnie. Dobra, szybko na górę, na górę, do góry.
Tam jest! U góry szybciej!
Znowu na tym dźwigu?
O nie, rozwalicie mnie, rozwalicie mnie! No, dostała.
No mocno dawajcie!
A masz!
Przeładowuję, teraz nie mogę!
A masz, no, dostała, dostała, dostała.
Jest po lewej, po lewej, jest po lewej!
Ha, nie mogę celnąć i co, i co, i co?
Przeładowuję!
Czekaj, czekaj, zaraz cię rozwalę, zaraz cię rozwalę, zaraz cię rozwalę. A, nie celnąłem!
A masz!
Jest, dostała, leży, leży jedna, ile leży jedna?
No nie, dostałam!
Dobra, dobra, jeszcze druga, jeszcze druga.
Dobra, jeszcze jesteśmy we dwie, skup się, Patty.
I jeszcze druga, jeszcze druga.
Dobra.
Pół, dostała druga, dobra, i ty, Patty, jeszcze tylko twoja kolej, chodź tu, rozwalę cię!
Nie, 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 nie strzelisz mnie.
Namierzam cię, jak ona szybko, no nie, ona szybko ma, chodzi, o, o, nie mogę wycelować, ale strzela do mnie.
A!
Co?
Nie, spadłam!
Co jest? Naprawdę sama spadła.
No Patty, no!
Naprawdę?
Przepraszam!
Ja nic nie celnąłem, ona sama spadła, ale wy jesteście słabe. Dobra, wygrałem. SmileSlow Team, let's go! Wpadajcie po moje fajne lampki, widzowie, zapraszam. Nowa rzecz jest na moim sklepie, niedługo będą jeszcze nowe, także link w opisie smileslow kropka p l. No i zobaczcie, jak to świeci, na różne kolory, oczywiście lampka Shiby, tak samo mam puzzle, plecak, plakaty i wiele więcej. SmileSlow Team! Jeszcze pamiętajcie o mojej piosence. Już w ten piątek będzie za pięć dni moja piosenka nowa. Także kto będzie, napiszcie w komentarzu. Squid Game, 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 game. Lalka patrzy się, idź na zielone, stój na czerwone.